Zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego ciągle trafiasz na te same trudności, przeszkody, frustracje? To nie świat cię blokuje. To przekonania, które nosisz w sobie, często nawet nie zdając sobie z nich sprawy. Twój umysł działa jak filtr. Zauważa tylko to, co pasuje do tego, w co wierzysz. Jeśli wierzysz, że życie jest ciężkie, właśnie to zobaczysz. To nie twoja wina. Od dziecka słyszałaś, musisz się napracować, żeby coś osiągnąć. Pieniądze nie rosną na drzewach, nie każdemu się udaje. Ale te zasady nie są prawdą. To tylko schematy, które można zmienić. Zacznij od pytania, czy to przekonanie mi służy? Czy naprawdę chcę w to wierzyć? Bo gdy zmienisz sposób myślenia, zaczynasz zauważać inne rzeczy. Szanse, możliwości, nowe ścieżki i nie musisz robić wielkich rzeczy. Wystarczy jeden mały krok, zgodny z nowym przekonaniem. To właśnie wtedy zaczynasz tworzyć swoje życie na nowo. Nie dzięki przypadkowi, tylko dzięki temu, kim się stajesz. Masz w sobie więcej mocy niż myślisz.